Radzimy kontratak! Szczepan leci! Patrz, nie pada! Masz!
Kierowniku, ja też chcę zajść z telewizji.
Do tyłu!
Uważaj! Łukasz, lewe, lewe, lewe! Łukasz.
Brawo!
Ej, Mati!
Dani Alves, A tu Adrian.
Ja to może trzeźwiej najpierw, ty.
Słuchajcie.
Gramy panowie, gramy, bo to bez ja. Idź! dwa jeden, dwa jeden Łukaszek, jest kontratak, tak jest! F C Barcelona!
Łukasz, no, ładnie!
Normalnie, podejdź mi to.
Przepraszam.
Zostaw, zostaw się! Plecy, plecy, Fabian! Podaj!
Nie no po! Co to za różnica? Jest! Pierwszy, drugie, trzecie, w prawej zawsze. Tak powiedział mały? Jeszcze może na telefon.
To zaczniemy od, od miejsca trzeciego. Trzecie mie- Proszę o ciszę. Trzecie miejsce w turnieju piłki nożnej o Mistrzostwo Regionu Mazowsze zajęła drużyna Smyka. Bardzo proszę kapitana drużyny, oby podszedł, żeby odebrał puchar za trzecie miejsce. To ten, ten mniejszy, tak jest.
Myślę. Szkoda, że byliście dobrze i...
Nie, dobrze było.
No, to dziękuję, gratulacje. To drugie, drugie, drugie miejsce e, drużyna Tramwaju Warszawskich. Zapraszam kapitana drużyny. To jest drugi wicemistrz regionu, a to jest pierwszy wicemistrz regionu Mazowsza.
Dobra, dziękujemy.
Dziękuję bardzo, gratulacje. Pierwsze miejsce i tytuł mistrza regionu. Zapraszam kapitana drużyny Super Taxi.
No, graliście.
Gratulacje.
Kapitan teraz naleje do pucharu
wody.
Teraz tak, są trzy klasyfikacje i tak. Najlepszym bramkarzem został wybrany Popławski Sebastian z Tramwaju Warszawskim. Bramkarz, wiadomo.
Gratulacje, tak jest. Najlepszy strzelec Łazarczyk Rafał, to strzelec, strzelec to jest z, prze, z przewrotką, nie, strzelec jest z przewrotką, tak jest.
Eee.
Łazarczyk ze Smyka, gratulacje. I najlepszy zawodnik, poprosimy kolegę e, e, jeszcze raz Krzysztoszka Michała. Zapraszamy. Krzysztoszka, przepraszam cię bardzo. I moje gratulacje. Dziękuję wszystkim za pracę. O, panowie, panowie bez pucharu, jak to?
Dobra, to dzięki panowie. Fabian, którędy będziecie jechali?
dwadzieścia siedem.
Możemy lecieć już.
Dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia, cześć. Chcecie takie zdjęcie, panowie? To zapraszam. A rozeszli się. Prośba o koncentrację. Pozujemy do zdjęcia.
Będzie gdzieś to w telewizji?
A, na kanale Plus.
Czy na wocie?
Dobra, dzięki.
Dziękujemy.